Hipnotyczne dzień dobry, ja nazywam się Daniel Mach i jestem hipnotyzerem. Dzisiaj opowiem Tobie krótką historię. Jest to indiańska mądrość przekazywana zawsze z pokolenia na pokolenie. A więc jeśli chcesz, możesz zamknąć oczy i wsłuchać się w dźwięk mojego głosu, tak jak wsłuchujesz się w ulubioną dla Ciebie muzykę. A więc zamknij oczy i wyobraź sobie teraz, co do Ciebie powiem. Wyobraź sobie, że żyją w Tobie dwa wilki i toczą każdej godziny, każdego dnia, każdego miesiąca i roku Twojego życia okropną walkę, bitwę, wojnę na wyniszczenie. Jeden z tych wilków żywi się złością, fałszem, nienawiścią, obłudą, smutkiem, żalem, kłamstwem, arogancją i chciwością. Drugi natomiast wilk żywi się miłością, radością, hojnością, prawdą, akceptacją, zrozumieniem, współczuciem, zgodą i nadzieją. I gdy te wilki walczą ze sobą każdego dnia o twoje wnętrze, twój umysł i twoje serce, pamiętaj, że walkę wygrywa zawsze ten wilk, którego nakarmisz. Jeśli chcesz, możesz otworzyć teraz oczy i zacząć skupiać się każdego dnia na tym, aby karmić już tego odpowiedniego wilka jak najbardziej obficie. Życzę Tobie wszystkiego dobrego. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Cześć.